Siemanko, z tej strony SyncMaster, a to kolejny odcinek z serwera Your Adventure. No i jakiś typek. Pozdrawiam, Luki. Hmm. Pozdrawiam Theo, Luki. No i dzisiaj drugi odcinek. Dzisiaj będziemy zarabiać. No i wicek trochę zmieniłem. No ale cóż, ma felgi, ahaby. No i on kończy. Nie wiem czemu to mówię, ale okej. Wloty na masce, światełka te takie małe i to. No i jestem mechanikiem. Hmm. szesnaście. Czekaj. szesnaście. Będziesz do, do tuna. Będziesz, czekaj, chciał do tuna. Będziesz chciał do tuna? No, a ja w tym czasie zrobię cięcie. Dobra, to jedziemy. Tym razem na pracę autobusów. No i... A te felgi są tysiąc pięćset złotych bez doliczki kosztują, a są takie... No fajne są, ale nie są najlepsze. Rimshiny są lepsze. Wow. Mm, co ja teraz? szesnaście, nie wiem. Sorry za klawiaturę, ale tak jak mówiłem, nic nie poradzę. No i zrobię cięcie, jak będę na autobusach. No już jestem i Gostek się mnie pyta, ile kosztuje hydra, a ja nie wiem. Eee, szesnaście. Mam. szesnaście. Aha, wczoraj kosztowała trzynaście? Nawet nie wiem. szesnaście, mogę. Mogę, ale później, bo nagrywam. <clears throat> Pozdrawiam Skater, Skatera. Przy okazji. Hmm. No i często... O, pozdrawię, pozdrawiam i ty. O, ja nie lubię pracy za bardzo autobusów.
Hmm, I ktoś by chciał odcinki z Garry's Moda, bo jak tak to też mogę nagrać, ale... Hmm. No jak chcecie. Skater sprzedaje sell perki, jed-, jedna pod siedemset pleny. No. Czemu nie mogę się dalej? Mogę się dalej rozpędzać? Albo to jest takie wolne. No dobra. Dobra, już jestem. Hmm, piszą do mnie i piszą. No i dzisiaj będą dwa odcinki z tego serwera i dwa odcinki z Player Life'a. To jedziemy. Raz przejadę. Dobra, robię cięcie i widzimy się na końcu. I już, <clears throat> i już dojeżdżam, no i będziemy chyba kończyć. No i kto ma ferie? Oczywiście się pytają. Ja mam ferie, tak. No to dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. O, odpisałem też, subskrybujcie i to wszystko. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!